Ty, siema! Ojejku. Siema! Patrzcie, mam ten energetyk, co wczoraj mówiłem. I pił go też Mike wczoraj na vlogu. Nie wiem, czy pachnie prawdziwymi truskawkami, bo oglądałem wczoraj tego, mm, kawałek vloga Mike'a, ale wyłączyłem, jak w- zaczął pić. Bo tak pomyślałem sobie, kurde, bo mi wejdzie na baniec, co on myśli. I będę myślał tak samo. Chcę swoje przemyślenia dać, a nie skopiowane. Ale tutaj się nie zgodzę, to nie pachnie jak prawdziwa truskawka. To smakuje jak ten.
Oskarmione żelki. Czas na kolację.
To jest przesłodzone, mega słodkie. Smakuje jak ten energetyk od Monstera. To jest dosłownie ten sam energetyk, tylko że tam z tyłu jest inny posmak. Nie wiem, jak to opisać. Jest jakiś inny Monster, który smakuje tak samo dosłownie. I on też był bez cukru, pamiętam. Sprawdzam na stronie dostępne Monstery i może tam będzie. Tak, to był Ultra Rose i on ma dosłownie podobny profil smaku. Dobra, mm, teraz koniec Monstera. Testujemy dalej. Takiego czegoś się dorwałem. Dorwałem się czegoś takiego, to jest zestaw rowerzysty, sportowca. I tu chodzi o to tak, tutaj pobudzenie. To pewnie ma jakąś kofeinę? Chyba nie ma kofeiny. Ale tu chodzi, że tak, na początku przed, w trakcie i po. I tutaj chodzi, żeby elektrolity uzupełnić, to wiecie, o co chodzi. I ja wszystko naraz zrobię. Na początku testuję pobudzenie. Powiem wam, to jest bez dodatku cukru, to trzeba zaznaczyć. Arbuz i cytryna. Fa- Ej, faktycznie jak przeczytałem, mogłem nie czytać. Znowu popełniłem błąd i przeczytałem. Klasyczny smak sztucznego arbuza, tylko nie jest przesłodzony. Mi to fajnie siedzi. Gdybym przed jakimś treningiem miał takie coś wypić, to, to bym w sumie wziął. Jest kwaśne. Oczywiście dwadzieścia procent to jabłko, trochę arbuz, dosłownie zero przecinek jeden procent to arbuz i taką samą liczbę ma cytryna. Mega. Czyli sztuczny arbuz jest po prostu. Nie ma tutaj jakichś super rzeczy w składzie. Dobra, lecimy dalej. On był taki, okej. To nie był najlepszy napój arbuzowy, jaki piłem. Ale nie jest taki... Może przez tego Monstera mam takie wrażenie, że... Teraz nie czytam, co tutaj jest. Izotoniczny widzę tylko. Tutaj trochę dziwny smak jest. Znowu mi się wydaje, że może być jakaś cytryna. Miód? Jakby... Nie wiem co jeszcze. Nie, kompletnie nie wiem. Z dodatkiem soli morskiej. O, ciekawe. No oczywiście czterdzieści procent, czajcie, trzydzieści siedem procent to są jabłka. jeden procent cytryna. Ale tu jest bardziej naturalne niż to. Bo tutaj dosłownie macie tak. Woda, sok, sok, sól morska, naturalne aromaty. Cytrynowo-limonkowe, pomarańczowe. Ale to jest okej, składowo fajne. Na skład spoko.
Bo tu jakieś kwasy cytrynowe były, jakieś podcytryniany, jakaś guma arabska, sukraloza. Czajcie, sukraloza jest, ten słodzik. A tu nie ma nic, nie ma żadnych słodzących dodatkowych rzeczy. PogChamp. Można powiedzieć, że to jest PogChamp, to jest najzdrowsze, co dzisiaj będę pił. Na koniec mamy elektrolity. Mają kolor albo kaktusowy, albo kiwi. Są tylko dwie opcje, ewentualnie jeszcze jabłko. Zielone jabłko. To jest smak zielonego jabłka. Kolor. Zapach? To będzie kaktus. Może kiwi? Nie, kaktus czuję. Ananas, limonka, bazylia. Okej. A to ma... Dobra, to jest multivitamina, to, to może być podobny profil smaku co doktor Wit taki zielony. Bo do tej pory ani to czerwone nie smakuje jak doktor Wit. O, kiedyś kupowałem często, to piłem często doktor Wit, jak był w szklanych butelkach. Później się przerzucili na plastikowe i wtedy mniej więcej przestałem. Przestańcie mi pingować. To ma więcej chemii. To ma dwadzieścia procent, dziewiętnaście przecinek osiem procent jabłek, ananas, limonka, jest guma arabska, jakiś estr gliceru, nie wiem, kwasy cytrynowe. Tu jest więcej chemii, więc to jest podobne składowo do tego. Elektrolity do pobudzenia są podobne. Ale during to możecie sobie pić tak o. To jest najzdrowsza rzecz, jaką widziałem dzisiaj. Dosłownie jest taki prosty skład. To jest coś pięknego. Fajne, fajne. Lubię, lubię takie. Co jeszcze mogę wam opowiedzieć? O, chcę jeszcze wytłumaczyć dramę, czy wczorajszy odcinek, czy sprostować jeszcze coś. Bo ja tam powiedziałem, że yy, napój Buddy chujowy i w ogóle. I wrzuciłem ten odcinek i później zobaczyłem jakiegoś shota, yy, shorta, co Budda nagrał. I powiedział, e, mordy, my spędziliśmy nad tym godziny w laboratorium, żeby stworzyć idealny profil smaku, więc pijcie to na zimno. Tego nie było na opakowaniu po pierwsze. Po drugie, kto pytał? Ja oceniałem na przykład na zwykłej temperaturze, nie było żadne ciepłe. To było lekko chłodne. Wiecie, o co chodzi. To nie było temperatura pokojowa. To było lekko chłodne. I to nie było dobre. Więc co mogę wam powiedzieć? To jest dosyć ciekawe. To jest dosyć fajne, bo kwaśne. Gdzie jest Mike Tyson? Czy Mike Tyson napisał to thank you? Bo test Monstera. Ale zdecydowanie Cheetosy biją te lejsy tak o. One w ogóle nie mają podjazdu do tych Cheetosów. Teraz tak, bądźmy szczerzy. To mi już leży dwa dni. Jakby ostrość wyparowała. Dosłownie już nie czuję ostrości żadnej.
W Cheetosach ona się trzyma dłużej. Ja wiem, że jest dzień krócej otwarta, Cheetosy, ale zauważcie też to. One, te lejsy, wczoraj już nie były aż tak ostre. Ja sobie patrzę pod tą skalą. Tak bardzo mi się dzisiaj nic nie chce. Wiecie, niedługo może wydarzyć się na Menele Daily coś bardzo zabawnego. Przyjdzie pewna osoba. Wiecie, że, że może być nowy członek? Znowu? Tak jak w poprzednim sezonie Mike doszedł, to teraz może ktoś inny dojść. Twój stary. Yy, jest szansa, że ktoś będzie. Ale nie wiecie tego ode mnie jak coś. Nie wiem. Test Seven Daysa. Pamiętacie, jak były takie herbaty w Żabkach? I chciałbym powiedzieć coś jeszcze jednego, pani Buda. Tutaj nie jest napisane na opakowaniu pij schłodzony. Jest jedynie napisane przechowywać w suchym i chłodnym miejscu. Yy, a jak na przykład, nie wiem, mam... Czy na Monsterze to było napisane? Nie, może na coli. Gdzie to było napisane? Dobra, któryś napój miał tak napisane pij schłodzony, czy coś takiego. Najlepiej pić chłodny. To była jakaś cola albo Pepsi, już nie pamiętam. I oni umieli napisać, a ty musisz nagrać kuźwa TikToka o tym, że, że pić schłodzony. Nie pozdrawiam osób, które robiły ten napój. Jest godzina czternasta. Wczoraj grałem dużo aramów. Yy, szczerze? To jest topka, bo to ma, nie ma chemii. I zastanawiam się, które na drugim miejscu. Chyba dałbym to na drugim miejscu. Nie wiem. To mi daje nostalgię. Czemu już nie robią napojów w szklanych dużych butelkach? Jakby wszyscy naciskają, o, bądźmy ekologiczni, pozbądźmy się plastików. W tym momencie firmy zaczynają robić wszystko w plastiku i odchodzą od szkła. Dosłownie wytyfy. Teraz tylko można w szkle kupować oranżadę, to na kaucję, albo piwo. Piwo jest zdrowe niż jakąś, nie wiem, doktora Wita, albo inne. Patrzcie, taki Doze. Na przykład wyobraźcie sobie energetyk w szkle. Energetyk w szkle, fajnie. Ten żółty kolor taki. Dzisiaj nie wiem, co będę robił. Myślałem, czy by nie zrobić jakiegoś mashupa. Mm, później sobie przypomniałem, że mam jakieś dwa na dysku. Jedną piosenkę niewydaną, jeden vlog niezmontowany. I pewnie to było głośne, to co zrobiłem, bo walnąłem w kaloryfer. Ale mam masę rzeczy niedokończonych, które nie zrobiłem. I nie wiem, czy one mnie mają teraz stopować i mam się zmusić do skończenia ich, czy, czy w końcu przejść dalej i nowe projekty. Ta jedna piosenka, ona już ma półtora roku zaraz. Chyba może nawet dzisiaj półtora roku. Nie pamiętam, kiedy napisałem ten mm, pierwszy raz. Sorry, ja jednak to końcówką listopada zrobiłem.
Jakich o trzech pasach? To jest z grudnia. Próbka. Ogólnie koncept. Zrobiłem piosenkę na bicie Hafanana i wziąłem tekst z, z wiersza. Wiersz wziąłem. I później to przerobiłem na Kasaka, że to jest piosenka o Kasaku. I ona leci tak.
W Głownie na rynku stał Paweł Kasak w czarnej bluzie z Loli Paradise. On miał do tego gaminę i drapera i na słuchawkach Jonasz Gubera. Nikt taki biały nie widział tu ulic, szli tędy ludzie ze wszystkich ulic, bowiem dziwiło ich niewymownie, że nagle Kasak zjawił się w Głownie. Nawet szafter zamknął restaurację, krzycząc do ziomka: chodź, bo to ważne. Wybiegły dzieci ze swoich klas, żeby zobaczyć, co to za białas. Hej, Waki Uraira, zbudowali go w Minecraft. Waki Uri, Waki Uraira, zbudowali go w Minecraft. Rara, hej, Waki Uraira, gdzie zniknął Hindus Wifona? Waki Uri, Waki Uraira, Hindus, Hindus Wifona.
I tak wygląda piosenka. Dobra, już mam pół godziny nagrania. Pozdro.